Właściwie bez większego echa, no nie mówię o mediach społecznościowych, ale mówię o mediach głównego nurtu, bez większego echa przeszła w mediach głównego nurtu, przeszedł projekt uchwały Rady Ministrów, który jest procedowany cały czas, jest procedowany, ma być przyjmowany, według planów ten projekt ma być przyjmowany przez Radę Ministrów w czwartym kwartale 2025 roku, a zatem do końca tego roku. I to jest projekt uchwały rządu w sprawie przyjęcia dokumentu, który się nazywa, uwaga, to jest cytat, Krajowa Strategia Przeciwdziałania Antysemityzmowi i Wspierania Życia Żydowskiego na lata 2025-2030. Koniec cytatu. Jest to projekt uchwały opublikowany na oficjalnej rządowej stronie w domenie gov.pl, konkretnie na stronie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w wykazie prac legislacyjnych i programowych tejże Rady. No i chodzi o przyjęcie właśnie takiej strategii, która uczuliłaby różnego rodzaju organy państwowe, organy ścigania na, no właśnie, na co? Na kwestię przeciwdziałania zjawisku antysemityzmu, na budowanie świadomości, jak tu możemy przeczytać, zjawiska antysemityzmowi i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o tam zwiększenie skuteczności karania, opracowanie rozwiązań, zapobieganie mowie nienawiści i tak dalej, i tak dalej. Mówi się o zapobieganiu mowy nienawiści oraz antysemityzmowi w radiofonii, telewizji oraz na platformach audiowizualnych. A przypomnę, pan redaktor doskonale o tym wie, że YouTube jest platformą audiowizualną, a zatem jest to, krótko mówiąc, przygotowywanie się na jeszcze większe zwiększenie cenzury w mediach społecznościowych i obawiam się, że jeżeli taka krajowa strategia przeciwdziałania antysemityzmowi i wspierania życia żydowskiego na lata 2025-2030 zostanie przyjęta, to wówczas każda krytyka państwa Izrael, każda krytyka na przykład powiązań ukraińskich oligarchów z różnymi instytucjami państwa Izrael, czy tego, że no właśnie ci ukraińscy oligarchowie uciekają do Izraela, albo ta krytyka tego, co robi Izrael w strefie Gazy, wobec Libanu, wobec Jemenu, wobec Iranu, może być potraktowana przez organa ścigania jako, no właśnie, mowa nienawiści. No i warto się temu przyjrzeć, bo ten projekt był konsultowany z całą plejadą instytucji państwowych. No oczywiście został opracowany przez Ministerstwo Sprawiedliwości. Osobą odpowiedzialną za opracowanie tego projektu jest pani minister Maria Ejchart, podsekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. Natomiast był konsultowany i z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji, i z Ministerstwem